Takie bardzo przyziemne problemy kosmonautów, o których niewygodnie jest czasem mówić, jak radzą sobie ze swoimi emocjami, jak radzą sobie w bardzo trudnej sytuacji zamknięcia i zdania na kilka osób, z którymi muszą przebywać często po pół roku, jak radzą sobie z seksem, jak radzą sobie ze spaniem, z wydalaniem, z jedzeniem, z rozmaitymi tego typu historiami. Pozwala poczuć się przez chwilę na tej stacji kosmicznej i sprowadza astronautów z piedestału i czyni ich dużo bardziej ludzkimi. Opisy, które dla mnie są niesłychanie ciekawe, również różnic kulturowych, jak wyglądają astronauci, jak zachowują się astronauci japońscy, jak zachowują się amerykańscy, a jak zachowują się rosyjscy i jaki problem pojawia się na styku ich wszystkich w Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Jak na przykład opowieść zaskoczonego amerykańskiego astronauty, który w swoim skafandrze w rękawach znalazł dwie butelki whisky, ponieważ startowali z Rosji i okazało się, że Rosjanie na stacji kosmicznej przemycają w ten sposób alkohol. Oraz opisy tego, jak pije się whisky w stanie nieważkości słomką z wielkiej unoszącej się kuli.